Przekonują mnie cele, które jako kandydat na posła postawił sobie Artur Adamski. Ma dobry program w dziedzinie zdrowia, edukacji i budowy dróg, także obwodnic dolnośląskich miast. Dobrze znam Artura Adamskiego i wiem, że zrobi wszystko, by zrealizować założone cele.
Dzisiaj się chciałem podzielić bardzo dobrą wiadomością dla mieszkańców Trzebnicy i powiatu trzebnickiego. Oto przyjechał do mnie pan Artur Adamski, od urodzenia oborniczanin, który przywiózł dobrą wiadomość. Jak Państwo wiecie, my tutaj od wielu lat zabiegamy o małą obwodnicę Trzebnicy. I pan Artur mi spadł z nieba. I myślę, że nie tylko mnie, ale i mieszkańcom Trzebnicy, bo my jesteśmy gotowi, tutaj mamy studium i przygotowany i plan zagospodarowania przestrzennego na zbudowanie małej obwodnicy Trzebnicy, która bezpośrednio łączy Nowy Dwór z Książnicami. Ta obwodnica komunikuje wszystkich mieszkańców, którzy z Milicza jadą do Wrocławia, muszą teraz jechać do miasta Trzebnicy. Poprzez tą obwodnicę będą mieli skrócony czas dojazdu, co za tym idzie, ominiemy smog dla miasta Trzebnicy i tu się włączymy bezpośrednio w nową S5. Poza tym powstaną tutaj te tereny inwestycyjne. Dlatego się ogromnie cieszę, że pan Artur znalazł, dostrzegł ten problem, przyjechał tu do Trzebnicy i zaproponował mi, że pozwoli nam i pomoże nam zrealizować tą inwestycję.
To będzie jedna z pierwszych obwodnic zbudowanych w ramach programu premiera 100 obwodnic w Polsce. A poza tym zbudujemy jeszcze ścieżkę rowerową między Trzebnicą a Obornikami Śląskimi, która pobiegnie przez Marcinów, Kowale, Kuraszków, przez najpiękniejsze miejsca naszej ziemi i będzie ta ścieżka rowerowa służyć zarówno turystom, jak i mieszkańcom gminy Oborniki, gminy Trzebnica i na pewno gmin również sąsiednich.
Dziękuję, panie Arturze, i się cieszę. Cieszę się, mam nadzieję, że uda nam się zrealizować tą nam wielką inwestycję.
Na pewno.
Na tą obwodnicę czekamy od bardzo wielu lat, także będzie to super projekt.
13 października gorąco polecam głosowanie na numer 10, strzał w dziesiątkę na liście Prawa i Sprawiedliwości.